I ostatnim ćwiczeniem, które możesz sobie dodać do tego ćwiczenia, tych dwóch ostatnich ćwiczeń na pośladki, to jest rozluźnienie mięśni dna miednicy i rozciągnięcie mięśni pośladkowych. Ja tutaj spróbuję dzisiaj z Wami inną pozycję, to będzie pozycja martwego ciągu przy ścianie, czyli stajemy sobie z półtora metra od ściany, tak żebyście były w stanie zgiąć się w biodrze prawie do dziewięćdziesięciu stopni, tak? <clears throat> Może zacznijcie na początku nie za głęboko, czyli tak z czterdzieści pięć stopni w dół. Otwieramy sobie guzy kulszowe, tak, bo chcemy rozciągnąć, rozprężyć mięśnie pośladkowe, mięśnie dna miednicy. Układamy sobie ręce na ścianie, też ani nie za nisko, ani nie za wysoko. Szukamy takiej pozycji, że jestem w stanie czuć się stabilna, tak? I jestem w stanie dosięgnąć do ściany, tak? Czyli jak będziecie za daleko, to obręcz barkowa będzie podnosić się do góry w stronę głowy, tak? My chcemy odepchać się od ściany rękami, pociągnąć troszkę ręce w dół, żeby wyczuć, że tutaj mięśnie pod pachami, najszerszy mięsień pleców i yy, mięsień zębaty nam stabilizuje obręcz barkową, tak? Czyli dłoniami stabilizujemy obręcz barkową. Tutaj otwieramy sobie miednicę i oddychamy, tak? Na wdechu czujemy, jak mięśnie na miednicy nam się ładnie otwierają, rozprężają. Na wydechu czujemy, jak klatka piersiowa się zamyka, tak? Czyli tutaj będę czuła, że żebra idą do środka i zamykają nam klatkę piersiową. Klatka piersiowa troszkę się uniesie do góry, tak? Czyli na wydechu klatka piersiowa się uniesie do góry i wtedy poczujecie większe rozprężenie tutaj, tak? Pośladki i mięśnie na miednicy, czyli żebra idą do środka. Można sobie przytrzymać to napięcie. Robię wdech i puszczam, tak? Rozluźniam mięśnie na miednicy, pamiętając o tym, że właśnie odpychamy się od, od ściany. Można spróbować w tej pozycji. Jeśli nie czujesz rozluźnienia w mięśniach na miednicy, można iść do pozycji łokciowo-kolankowej, tak? Na przykład tutaj, podobna sytuacja. Delikatnie odpychamy się łokciami od podłogi. Długi kręgosłup, ja sobie wy, wypinam pośladki do góry i do tyłu. Otwieram góry kulszowe, ale pamiętam o żebrach. Robię wydech. Żebra idą do środka, do środka. Przytrzymuję sobie żebra i robię wdech. Tak? Rozprężam, rozluźniam mięśnie na miednicy. I to ćwiczenie można sobie tutaj e, troszeczkę dłużej e, poczekać, rozluźnić, upewnić się, że mięśnie na miednicy są rozluźnione, także od ośmiu do dziesięciu oddechów i można to ćwiczenie robić właśnie między tymi ćwiczeniami na mięśnie pośladkowe.